Tylko też potrzebowaliśmy już jakiejś pomocy płetwonurków, no ale to zawsze ktoś się do nas zgłosił. I my zaczęliśmy poszukiwania w dwa tysiące dziewiętnastym roku i to one miały trwać, w sumie one były dosyć głośne te poszukiwania, ale trwały chyba pięć dni i jeszcze został nam kawałek tego właśnie jeziora, ale wybuchła, przyszła ogromna burza i my żeśmy zrezy- musieliśmy zrezygnować, ale obiecaliśmy pani Danusi, że wrócimy za rok, chociaż ona nam jakoś tak nie dowierzała. No i wróciliśmy po roku, a, ale już z nowym płetwonurkiem, Marcelem Korkusiem, on jest bardzo znanym płetwonurkiem, Marcel. No i dzięki magnesowi takiemu dymnemu Marcel wypłynął na jezioro, miał różny tam sprzęt i między innymi on ma taki magnes, magnes taki silny i on akurat w to miejsce, bo też przeczytał akta, stanął przy, w tym miejscu i, i przyczepił mu się ten magnes do tej torby. Zszedł tam na dół, zszedł do wody. To jezioro jest generalnie bardzo zamulone i jest ciemno. I on tam nagrywał taki film, później nam pokazywał, i nam, i policji. I się okazało, że to jest ta torba. A obieca, i, bo my w międzyczasie mieliśmy też poszukiwać tego samego roku też Iwony Wieczorek.